Flaming jest.
Jestem, jestem.
He. Na posterunku są Dankowice. Pozdro wszystkim. Nowa miejscówka. Zobaczymy, co tu w wodzie leży. No i co, bierzemy się do łowienia. Jak to mówią, niech lina namaka. O. Pięknie. Idealne 7 metrów. Kamienie. Kamienie. O panie. Kamienie. Kamienie. Pierwszy rzut.
Jest drut.
O!
Gwóźdź.
Są i gwoździe. Jest dobrze. Jest potencjał.
Pachną kurde pranie tutaj w okolicach. Będziemy rzucać.
O, proszę.
Będziemy badać, co tu się dzieje.
Jest makaron.
Artur już pierwsze makarony wyciąga.
Elegancio.
To nic. F300 Gold.
O, jest i kapsel.
Rzucamy do wody.
Uważaj.
Dobra. Nic.
Kamienie, kamienie.
Taki drucik, zawsze coś. Kamienie magnetyczne. Dobra.
O, ale ja mam, proszę.
Rzucamy do... Patrzcie, Artur już taki złowił.
Szufelka z pieca.
No, zapowiada się ciekawie, super. Jest fajnie.
Oj, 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 patrzcie.
Krótka?
Jaka wielka kłódka. I to z kluczykiem. Zobacz, Artek. Z kluczykiem.
No. Fajna.
Pięknie. Widzi pan, co wychodzi? Proszę, o.
Rzeczywiście. Jest jeszcze ryba.
Pyk.
Jest rzeczywiście patelnia, ale nie nasza.
No to rybę i patelnię. A, czyli wrzucaliście tutaj.
Nie no.
Jeszcze placki ziemniaczane czuć.
To jest jak foliarzowe.
Mąż się zdenerwował i wyrzucił patelnię.
Patrz, patrz, kurde.
Ty, chłopie, co ty to? Patrzcie, co Flaming wyciągnął.
Głowica pokrywa z traktora.
<laughs> Pierwszy kolor znal.
Tam się zmywanie.
O, panie. Czy to jest kamień? Oby to nie był kamień. O, to nie jest kamień. Coś idzie. O, maszynka do mięsa. Takiej znajdki jeszcze nie miałem. Patrzcie na to.
No kurde, Artur tu maszynkę do mięsa wytargał. Ale kurde. Normalnie fan fanta tutaj.
Mario, chcesz? <laughs> O! Super! Ale miejscowa. Chyba coś idzie. Chyba coś idzie. Proszę, uchwyt od rynny. Elegancko. Daję. O, jest. Władca pierścieni wyszedł. Jakieś łożysko. O nie, od maszynki. Ta.
No to do kompletu masz.
<laughs> Komplet do maszynki.
Jeszcze kiełbasę wyciągnąć.
Szufelka na oko, łopata z brzegu. Jest złom, jest złom.
Bagnet.
Proszę. Ale serio?
Nie, no jakieś
A ja co mam?
rurka z mopa.
Uuu, grubiutkie. Ach.
O kurczę. Patrzcie na to. Kuta robota. I tak, Flaming dobił do portu w Kaniowie. Są oczywiście bezalkoholowe naboje, jeszcze zimne. No tyle, moi kochani. Zaraz będziemy robili podsumowanie. Serii ziemniaki to nie jest wyłowione. <laughs> Bredzę, wiem. Czas na podsumowanie. U mnie tyle, u Flaminga tyle, plus to. Niezła czekoladka, zobaczymy, ile waży.
No i to tak, my już oczywiście na podsumowaniu. Tutaj na posesji u Artura. W otoczeniu kurek.
U Blake'a Carringtona.
U <laughs> Blake'a Carringtona. No i tak, moi kochani, no co do dzisiejszych fantów, no to tak, ten mega kotlet, tak to powiedział Artur, czekoladka. Jakaś pokrywa tutaj silnika obudowy. No wpadł nam taki kozak. Siak. No i podkowa. Podkowa na szczęście u Artura też tam była ciebie chyba, nie?
Oczywiście, zaraz wygrzebiemy.
Była podkowa. Tak, także to moje takie fanty. No i co? Przejdziemy do ważenia.
Razem byśmy podkuli pół konia.
<laughs> Razem na pół konia. No i co tak, z czystej ciekawości, z czystej. No ważymy oczywiście. Damy ten element, o, element silnika.
U, bogato.
Już 12 700. Dołożymy podkowę, grzyba. Patrzcie, już jest 15 kg na samym tym, 15 kg czystego złomu. Jedno wiadereczko. Coś tam będzie. 7700.
Pięknie. 22 kilo. 23 już licząc.
I w drugim no tam niewiele jest. No to powiedzmy jest 11 kg w wiaderkach i tylko 15 było, nie?
Ja.
26 kg złomu u mnie, także fajnie, jestem zadowolony. I co? Ciężko. <laughs> Jak ruletka.
Zwariowała, jest. 15 700, no minus pół kilo wiadro, 15 kilo.
No 15 kilo. No 26, 15, 41 kg. Fajnie, elegancko, tak, także dzięki, Artur za spotkanie z Zamagnes.
Elegancko. Dzięki.
Patrzcie, moi kochani, byliśmy niespełna godzinę w tej rzeczce i
40 minut jak nic.
patrzcie, ile można złomu wyciągnąć, tak, także mega, mega wypad, nie kolejowy, także patrzcie, nawet kury z czystej ciekawości do nas przyszły.
Nawet kury przyszły zobaczyć, czy jest coś do zeżarcia.
No i tak, moi kochani, standardowo, <laughs> jak się podobało, zapraszam do łapki w górę,
Pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się, papaty.
do pisania.
No i tak się kończy magnesowanie w okolicach Kaniowa. Jest kawunia, jest oczywiście tyskie, bo pić się chce, mimo że w wodzie brodzimy.
Jest porcelana.
Jest porcelana radziecka, także ja.
Здравствуйте, хорошо.
Z tych pięknych okoliczności <laughs> przyrody żegnamy się z wami. Do zobaczenia.
No zaś do kolejnych magnesów.